Witam serdecznie, moi drodzy, i jak zawsze w niedzielę rano zapraszam Was na garść informacji z planszowego świata. Przypominam, że wciąż bawimy się w konkursie dla subskrybentów kanału On Table, e, którzy mogą zdobyć nagrody, jakie właśnie wyświetlają się Wam na ekranie, a zwycięzców z poprzedniego odcinka poznacie, czytając opis poniżej. Zapraszam również do sondy w zakładce Społeczność na kanale On Table. Czeka dla Was coś nowego, a teraz już startujemy z nowościami z planszowego świata. Dzięki temu dodatkowi zagłębicie się jeszcze bardziej w krainę Śródziemia i będziecie mogli odbyć nowe przygody, krocząc po cienistych ścieżkach. Wydawnictwo Rebel zapowiedziało już polską wersję językową dodatku do gry Władca Pierścieni Podróże przez Śródziemie o tymże właśnie tytule, czyli Cieniste Ścieżki. Dodatek ten wprowadzi nowych bohaterów, ale i nowych wrogów. Ponadto dzięki nowym elementom terenu będziecie mogli eksplorować go na nowe sposoby. Dostępne będzie również trzynaście nowych scenariuszy. Naszym zadaniem w tej grze będzie zarządzanie statkiem kosmicznym, bezpieczne przeprowadzenie go przez kosmiczną przestrzeń, wykonywanie bieżących napraw, ale też odpieranie zewnętrznych ataków. Wszystko po to, aby dotrzeć do celu. Na tę grę czeka między innymi Rysław, czyli mój gość, który wystąpił w pilotażowym odcinku nowego cyklu pod tytułem Gra, na którą czekam. Nowy odcinek już za miesiąc, a gra, na którą czeka Rysław, czyli Black Angel w polskiej wersji językowej, ma pojawić się już w kwietniu, oczywiście pod szyldem wydawnictwa Rebel. Podczas wędrówki, zbliżając się do największego przeciwnika, jakim jest Lord Demonów, z którym przyjdzie nam finalnie walczyć, bohaterowie mają ulepszać swój sprzęt, aby móc walczyć z coraz trudniejszymi wrogami. W tej grze wykorzystywana jest mechanika rzutów kośćmi, ale gracze prowadzący swoje postaci mają szybko przekonać się o trafności swoich decyzji w kontekście przetrwania na tych wrogich ziemiach. Gra Sanctum w polskiej wersji językowej ma pojawić się w marcu od wydawnictwa Rebel. Dla wszystkich graczy lubiących wyzwania, lubiących eksplorować nowe, nieznane tereny, lubiących rozwijać swoich bohaterów i walczyć z coraz to nowymi wrogami, dobra wiadomość od wydawnictwa Portal Games, bowiem ruszyła przedsprzedaż dotycząca dodruku gry Mage Knight Ultimate Edition. Wrocławskie wydawnictwo Awaken Realms, poza tworzeniem gier planszowych, których kickstarterowe kampanie zaskakują zbieranymi sumami, ostatnio zajęło się również przekładaniem planszówek na wersje komputerowe. Taką opcję posiada choćby Tainted Grail, ale w ramach ciekawostki dodam Wam, że w planach tego wydawcy jest um, komputerowa wersja dotycząca pewnego frachtowca zawieszonego w przestrzeni kosmicznej, na pokładzie którego czekają na nas obcy. Gra planszowa Nemesis ma doczekać się swojej wersji gry komputerowej.
Wraz z ostatnim dodrukiem gry Twilight Imperium Świt Nowej Ery czekają na Was, drodzy gracze, poprawione planszetki do poprzedniego dodruku, gdzie pojawiły się błędy. Wydawnictwo Galakta w ramach rekompensaty przygotowało dla Was również akrylowe żetony, które będziecie mogli użyć w trakcie Waszych rozgrywek. Jak zdobyć te elementy zamienne? O tym przeczytacie w opisie pod tym materiałem. Zachęcam więc do zapoznania się. Już w najbliższą środę, czyli dwudziestego dziewiątego stycznia, premiera interaktywnej gry książkowej z serii Dziennik. Tym razem to Dziennik Zagadkowa Podróż. Czy chcecie odbyć taką tajemniczą podróż? Zaprasza Fox Games. Aktualizacja od wydawnictwa Czacha Games dotycząca gry Endeavor Age of Sail. Wydawca na swoim magazynie tego tytułu spodziewa się w drugiej połowie marca, a dla tych graczy, którzy są bardziej niecierpliwi, przygotował polską wersję językową instrukcji. Linka do pobrania znajdziecie w opisie. Gra Maracaibo uważana jest przez wielu za hit ubiegłorocznych targów w Essen. Polskiej wersji językowej, która zostanie wydana przez wydawnictwo Fishbone Games, możecie spodziewać się na sklepowych półkach już w marcu tego roku. A jeśli chcecie znaleźć tę grę na swoim stole, możecie skorzystać z linka do przedsprzedaży, jaki zostawiam Wam w opisie. Pamiętacie grę Elect? Już w tym roku możecie spodziewać się dodatków, które zostaną wydane do tej gry przez wydawnictwo What the Frog. Na początek jednak zerknijcie sobie na ilustrację. Czy ona dobrze zapowiada rozszerzenie? Już jutro, dwudziestego siódmego stycznia, startuje kickstarterowa kampania gry Rocketman Martina Wallace'a od wydawnictwa Phalanx. To gra o podbojach kosmosu, w której nie wszystko pójdzie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i tak, jak zaplanowaliśmy. Jeśli chcemy umieścić satelitę na orbicie ziemskiej albo lecieć w stronę Księżyca lub dalej, odważnie w stronę Marsa, musimy się dobrze przygotować, ale to przecież wyścig, bo każdy chce być tam pierwszy i zająć lepsze miejsce. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda gra oraz jak wyglądają jej zasady, zapraszam do mojego materiału właśnie o Rocketmanie. Linka zostawiam Wam w opisie, a linka do draftu kampanii znajdziecie również poniżej. Już za niecałe dwa tygodnie startuje kickstarterowa kampania gry Aeon's End Outcast. Najnowsza część tej popularnej serii ma pozwolić nam rozegrać wszystko w ramach krótszej kampanii i zaangażuje wszystkie dotychczasowe części gry Aeon's End. Kuszące, prawda? W ramach przygody bohaterowie mają rozwijać się i rosnąć w siłę, ale nie spoczywajcie na laurach, bowiem potwory Nemezis również mają być potężniejsze. Teraz zagorzali fani nietoperzy będą mogli świętować tę klasyczną serię na nieco inny, planszowy sposób. osiemnastego lutego na Kickstartera wkracza bowiem Batman The Animated Series Adventures Shadow of the Bat. Wraz z podstawową wersją gry w kampanii kickstarterowej możecie spodziewać się również pełnowartościowego dodatku pod tytułem Arkham Asylum. Dla ciekawskich linka z większą ilością szczegółów pozostawiam w opisie poniżej.
Wydawnictwo Gindi oraz Mythic Games łączą siły. Na czwartego lutego zapowiedziana została kickstarterowa kampania gry, która w Polsce znana jest jako Zaklinacze. Tytuł, który będzie walczył o ufundowanie się, to Enchanters East Quest. Wydawnictwo Mythic Games informuje o powstaniu nowej linii wydawniczej dla tej serii, która będzie nosić nazwę Phoenix Line. Gra Marvel Champions The Card Game ma w Polsce wielu fanów. Niebawem pojawi się nowy dodatek Wrecking Crew, który wprowadzi nowy scenariusz, siedemdziesiąt trzy nowe karty, w tym nowych złoczyńców. Linka do przedsprzedaży zostawiam Wam w opisie dla zainteresowanych. W najbliższy wtorek, czyli dwudziestego ósmego stycznia, możecie spodziewać się restartu kickstarterowej kampanii gry D I Divided at Empera od wydawnictwa Ludus Magnus. O tej grze mogliście usłyszeć na kanale On Table, a w rozgrywce będziecie musieli przekopać się przez dość grubą warstwę lodu i śniegu, która spowija Londyn, aby znaleźć tam cenne surowce. Linka do draftu kampanii zostawiam Wam w opisie. Wszyscy, którzy czekają na swoje egzemplarze gry Tainted Grail od wydawnictwa Awaken Realms, muszą zaznaczyć sobie w kalendarzu, że wysyłki zaplanowane są na połowę maja tego roku, a więc przed Dniem Dziecka powinniście otrzymać swoje egzemplarze i ucieszyć się jak dzieci. Ponadto warto wspomnieć, że Pledge Manager do tego tytułu zostanie ponownie otwarty w połowie lutego i słuchy głoszą, że wydawnictwo Awaken Realms przygotowało jakieś niespodzianki.
A teraz zobaczmy, które systemy R P G były najczęściej kupowane na stronie DriveThru R P G. Pierwsze miejsce fantasy cyberpunkowy Shadowrun. Na drugim Obcy. Na trzecim Star Trek. I warto też zauważyć, że na siódme miejsce wskoczył Wiedźmin. A więc magia Netflixa już zaczęła działać. Na Kickstarterze obecnie trwa kampania The Adventurer's Tarot, czyli mamy talię kart do tarota, bardzo ładnie zdobioną, przedstawiającą większość postaci, klas znanych nam z systemów fantasy R P G. I na przykład do Dungeons and Dragons możemy wykorzystać tą talię do ustalenia inicjatywy. Ciekawa propozycja dla wszystkich grających, mistrzów gry. Także zachęcam do sprawdzenia tej kampanii. witcher netflix kropka com. Tam znajdziecie niesamowitą interaktywną mapę poświęconą uniwersum Wiedźmina. Jeżeli czegoś szukacie, jeżeli interesuje Was jakaś osoba, tudzież region, wpisujecie, dostajecie przybliżone położenie tego punktu, a zbliżając jeszcze bardziej mapę, możecie się dowiedzieć więcej informacji na temat istot, które tam mieszkają, tudzież samej historii regionu. Zjawa, trzydniowy zlot miłośników fantastyki. dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego luty, Warszawa. Od piątku do niedzieli będziemy się zagrywać w gry planszowe oraz R P G. Wejściówka czterdzieści złotych i już teraz rusza konkurs Przygoda cztery. I chodzi o to, aby na jednej kartce A cztery stworzyć scenariusz do systemu takiego jak Dungeons and Dragons piąta edycja lub Zew Cthulhu siódma edycja.
Druga kategoria to jest inspiracje, czyli można stworzyć jakiegoś bohatera niezależnego lub jakąś lokację. Również limit jedna strona A cztery. Więc niewiele trzeba, a warto, bo nawet jeżeli nie wygracie, to zostaniecie opublikowani w takim dokumencie zbiorczym, oczywiście już po konwencie.
Lutecja to licytacyjna gra karciana, w której naszym celem będzie zdobywanie takich kart, które na koniec gry dadzą nam najwięcej punktów zwycięstwa, żeby zostać senatorem właśnie w Lutecji. W tej grze będziemy licytować karty, będziemy dawać za nie łapówki, będziemy je kupować, no więc będzie trzeba opracować własną strategię. Dodatkowo od piątku na naszym Facebooku trwa konkurs, w którym do wygrania są trzy egzemplarze tej gry. A zadanie konkursowe jest bardzo proste. Trzeba wymyślić kreatywną definicję słowa Lutecja i trzy najciekawsze odpowiedzi zwyciężą, a zwycięzcy otrzymają po egzemplarzu gry Lutecja właśnie. Wyspa Kwitnącej Wiśni to gra karciana, w której przez dwanaście rund będziemy starali się stworzyć jak najlepszy projekt zabudowy wyspy. W tym celu będziemy dobierać karty, zagrywać się, właśnie żeby stworzyć jak najbardziej prestiżowy projekt, bo osoba, która zdobędzie za swój projekt najwięcej punktów, będzie wygrywać całą rozgrywkę. Jest to świetna gra, mała i kompaktowa, którą zabierzecie ze sobą wszędzie. Jest również bardzo tania. A dodatkowo mamy dla Was niespodziankę, ponieważ w porozumieniu ze sklepem Ale Planszówki mamy dla Was specjalny rabat na tą grę, który jest ważny od dzisiaj, czyli od dwudziestego szóstego stycznia do czwartku trzydziestego stycznia. Możecie tą grę kupić z kodem WYSPA za dwadzieścia trzy złote. Więc zapraszamy do odwiedzenia sklepu i do kupowania, ponieważ naprawdę warto, szczególnie za tą cenę. Skylands to przepięknie wydana gra kafelkowa, w której naszym celem będzie rozbudowywanie własnego archipelagu z różnego rodzaju wyspami. Wyspami z lasem, z kryształami, z górami, czy też z miastem. W tej grze będziemy właśnie rozbudowywać nasz archipelag tymi wyspami, będziemy osiedlać na nich mieszkańców, a także będziemy zdobywać kafelki z wyspami specjalnymi, które dadzą nam dodatkowe punkty na koniec gry. A oczywiście na koniec ten, kto najlepiej rozbuduje swój archipelag, kto pozostawi jak najmniej miejsc pustych na swojej planszy, będzie wygrywać grę. Naprawdę interesująca gra o dosyć prostych, acz troszeczkę złożonych zasadach. W tą grę będziemy mogli zagrać już z uczestnikami od ósmego roku życia, tak więc zapewne znajdą tutaj coś dla siebie zarówno dzieci, jak i całe rodziny.
Chyba każdy z nas chociaż raz w życiu widział film Piraci z Karaibów i myślał, jakby to było być piratem na Tortudze. No więc na Kickstarterze macie aktualnie dostępną kampanię Tortuga dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli grę, w której wcielamy się w piratów, jednak w piratów w przyszłości.
W trakcie rozgrywki od dwóch do czterech graczy będzie wcielało się w kapitanów statków, którzy będą pływali, a raczej fruwali po Tortudze, zdobywając tam wpływy o różnych lokalnych klanów, zdobywając również wpływy na różnych terenach, broniąc tych terenów przed e, ich przeciwnikami. No i co ważne, będziemy również polowali na różnego rodzaju stworzenia, które oczywiście finalnie dadzą nam pewną ilość punktów zwycięstwa. W Tortudze będziemy oczywiście musieli również ulepszać nasze statki i zdobywać coraz to lepszych załogantów. Dzięki temu będziemy mogli finalnie zrobić to, na co wszyscy piraci czekają najbardziej. Łupić i walczyć z naszymi wrogami, czyli innymi kapitanami statków. Jeżeli marzyliście, żeby zostać takim piratem przyszłości, no to sprawdźcie kampanię Tortugi do czternastego lutego, kiedy kończy się kampania tej gry i muszę przyznać, że na Kickstarterze macie dostępnych kilka ekskluzywów, które fajnie wpłyną na to, jak ta gra finalnie wygląda. Fani wampirów znajdą na Kickstarterze grę Masters of the Night, czyli Władcy Nocy. Jest to gra, która w trakcie kampanii na Kickstarterze jest dostępna w polskiej wersji językowej dzięki wydawnictwu Galakta. Władcy Nocy to tytuł przeznaczony dla od jednego do pięciu graczy. Jest to gra kooperacyjna, w której gracze wcielają się w grupę wampirów. Jako wampiry będziemy mogli poruszać się po różnych lokacjach w mieście, no a cała rozgrywka będzie podzielona na rundy, a każda z rund na dwie fazy. Pierwszą fazą będzie faza dnia, wtedy też wiemy, że wampiry są najbardziej podatne na rany, no i okazuje się, że wtedy w mieście będą pojawiali się agenci. Ci agenci będą mogli wznosić alarm, albo będą mogli, jeżeli będzie ich odpowiednio dużo, nawet polować na nasze wampiry. Jako wampiry będziemy pragnęli krwi, będziemy polowali na agentów, będziemy się poruszać po mieście, będziemy również chcieli zdobywać różne stworzenia, które możemy wykorzystać do kontrolowania obszarów albo do przeprowadzania mrocznych rytuałów. Do tego wszystkiego nasze wampiry będą dysponowały pewnymi akcjami, e, podobnie jak lokacje. Lokacje też będą miały, miały pewne swoje unikatowe akcje. Te akcje będziemy mogli wykorzystywać w trakcie gry, aby wspólnie zwyciężyć. Jeżeli chcecie wesprzeć Masters of the Night, czyli Władcy Nocy, to kampania tej gry kończy się piątego lutego. Na Kickstarterze znajdą coś dla siebie również fani twórców Roota, czyli mowa tutaj o grze Oath Chronicles of Empire and Exile. Oath to tytuł dla maksymalnie sześciu graczy, w którym wcielamy się w wygnańców, którzy przybywają do krainy, w której będą przeżywali przygody. Decyzje, które będziemy podejmowali w trakcie tych naszych przygód, zadecydują finalnie o tym, czy aktualny kanclerz krainy zostanie u władzy, czy być może kraina pogrąży się w ruinie. Oczywiście w trakcie naszej przygody będziemy odkrywali kolejne zakamarki, zakątki królestwa, a także jego okolic. Będziemy poznawali różne dziwne, interesujące postacie, ale również będziemy odkrywali i poznawali sekrety królestwa. Tak jak powiedziałem, w Oath nasze decyzje będą miały wpływ na to, jak cała historia się potoczy, jakie sojusze zawrzemy, gdzie pójdziemy, co zrobimy, jakie decyzje podejmiemy. To wszystko sprawi, że finalnie gra będzie miała różny przebieg i różne zakończenia. Jeżeli tak jak ja jesteście fanami gier z fabułą, z historią, gdzie te nasze decyzje mają wpływ na to, jak cała gra się toczy, to zaglądajcie na stronę Oath do czwartego lutego.
Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o grze Nagaraja od wydawnictwa Rebel, czyli o lekkiej grze dwuosobowej. Nagaraja to tytuł, w którym każdy z dwóch graczy wciela się w małego złodziejaszka, którego zadaniem jest wykradnięcie jak najbardziej wartościowych relikwii ze świątyni. Należy jednak pamiętać, że te relikwie będą dawały nam punkty, jednak wśród nich znajdziemy również relikwie przeklęte, no i jeżeli trzy relikwie przeklęte zostaną odkryte, to taki gracz automatycznie przegrywa grę. W trakcie rozgrywki każdy z graczy będzie dysponował ręką kart, które mogą być wykorzystane na dwa sposoby. Po pierwsze, poświęcając ją, aby zdobyć kolumny przeznaczenia przedstawione na górze karty. Te kolumny będziemy rzucali, no i otrzymywali będziemy dzięki nim punkty legendy, czyli te kropki na kolumnach, lub falki, czyli tak zwane nagi, czyli wężowe strażniczki. Każdy z graczy będzie punktował swoje kropki, czyli punkty przeznaczenia, no i ten gracz, który tych punktów przeznaczenia będzie miał więcej, otrzyma kafelek, który tak naprawdę będzie drogą, którą będzie mógł umieścić w swojej świątyni i dzięki temu dojść, dotrzeć do konkretnych relikwii. Nagi, czyli falki na naszych kolumnach przeznaczenia, będą natomiast służyły do tego, abyśmy zagrywali karty w drugi sposób. Patrząc na dół karty, mamy na niej przedstawioną, e, przedstawiony jakiś efekt. Może być to efekt na przykład dobrania karty, podejrzenia relikwii, e, czy na przykład zamienienia dwóch relikwii ze sobą. Dzięki temu będziemy mogli używać tych efektów, efektów kart, no i będą te efekty oddziaływały w sposób pozytywny na nas lub w sposób negatywny na naszego przeciwnika. A więc w trakcie naszej przygody przez świątynię będziemy rzucali kolumnami przeznaczenia, zdobywali kolejne relikwie, no i jeżeli nam się uda, to również artefakty, które znajdziemy na kafelkach z drogą. No i do tego wszystkiego karty, które dostarczą nam sporej ilości strategicznego myślenia i planowania, rozplanowania, którą kartę z efektem możemy poświęcić, aby otrzymać kolumny przeznaczenia, a którą jednak chcemy zachować, aby dogryźć naszemu przeciwnikowi. Muszę przyznać, że gdy otworzyłem pudełko z Nagarażą, byłem od razu zachwycony jakością wykonania. Po pierwsze, wypraska, którą tam mamy, ułatwia bardzo nam rozłożenie i złożenie całej gry. Mamy wszystko uporządkowane, wszystkie żetony, kafelki mają tam swoje miejsce i wszystko prezentuje się naprawdę wybornie. Jeżeli chodzi natomiast o stronę mechaniczną i samą rozgrywkę w Nagaraże, to muszę przyznać, że jest to lekka gra, w której głównie skupiamy się na tym, aby na bieżąco dobrze się bawić. Mimo że jest ona lekka, ma w sobie sporo losowości, która jest związana z tymi kolumnami przeznaczenia i tym, co na nich otrzymamy, jakie wyniki. Natomiast mamy również element strategiczny, czyli to zagrywanie kart, zarządzanie tymi kartami. Przeważnie tych kart będziemy mieli bardzo mało, więc będziemy musieli w bardzo roztropny sposób poświęcać jedną kartę, aby wykorzystać drugą. No więc jeżeli szukacie lekkiej gry dwuosobowej, w której jednak będziemy musieli troszkę pokombinować, pogłówkować, optymalizować nasze działania, ale jednocześnie nie przeszkadza wam ta losowość w niej zawarta, no to myślę, że Nagaraja jest ciekawą propozycją, szczególnie że naprawdę otwierając to pudełko od razu zakochać się w designie całej tej gry.
Jak już wiecie, dodatek do Władcy Pierścieni Podróże przez Śródziemie, czyli jednego z najbardziej hitowych tytułów zeszłego roku, jest już zapowiedziany w polskiej wersji językowej. No i jak informuje sklep Ale Planszówki dla wszystkich niecierpliwych, otwarte są już preordery tego dodatku, więc jeżeli jesteście fanami, to możecie go sobie już zamówić i czekać tylko na dostawę.
Cześć, z tej strony Planszówkowy Polarnik. Dzięki Asi za zaproszenie. Moja pierwsza planszówka i od kiedy gram, początki zaczęły się jeszcze za dziecka. Graliśmy z rodzeństwem w Magię i Miecz, a prawdziwe granie zaczęło się od, na studiach od sabotażysty, kiedy w akademiku potrafiliśmy całe wieczory przegrywać. Ile masz gier w swojej kolekcji? Powiem tak, że stanowczo za dużo, a liczbowo jest około stu dwudziestu tytułów. Jakie masz hobby poza planszówkami? Lubię pograć na komputerze, na konsoli, od czasu do czasu na gitarze, ale też zdarza mi się namalować obraz. Najlepsza gra planszowa i dlaczego? Millennium Blades. Zawsze chciałem jeździć na jakieś turnieje Magica lub takich karcianek. Nigdy nie było na to czasu, a w tej grze mam wszystko w jednym miejscu. Z kim i w jaką planszówkę bym zagrał? To jest najtrudniejsze pytanie moim zdaniem, bo za bardzo nie przychodzi mi nic do głowy, ale może w terraformację Marsa z autorem.
Ja się widzę. Teraz ciebie widzę.
Czy ja się widzę?
Tak jesteś.
Super. Kontrast jest, broda, bez.
Ja jestem bez brody.
<laughs> Okej. Okay. Dominik Kaprzycki, On Table Board News i kilka pytań. Mianowicie...
Ja tylko powiem coś. Dzień dobry, dzień dobry, Czewiczek.
<laughs> No tak. Pierwsze pytanie jest takie. Bardzo mnie zaskoczyła sama kampania Strongholdu, krótka. I czy takich kampanii będzie więcej?
Okej, tak. O dziwo, dla Robinsona Crusoe, którego dzisiaj ogłosiliśmy, robimy wręcz przeciwnie, robimy długą. Ponieważ ja, jak ogłosiłem w zeszłym roku, ja się Kickstartera uczę. Wszystkie te dwa Kickstartery, które zrobiliśmy i ten trzeci, który zrobimy w tym roku, traktujemy jako eksperyment i one są bardzo różne. Właśnie dokładnie tak, że sprawdzamy, jak zadziała takie rozwiązanie, jak zadziała takie rozwiązanie. Tak naprawdę chcemy się nauczyć i przygotować na przyszłe lata, żeby, żeby to ogarnąć. Więc Stronghold Undead myśmy wiedzieli. Są gracze, którzy Strongholda znają i dla nich to jest no-brainer kupić sobie Undeada i wszyscy inni gracze, którzy de facto przez lata nie kupili zwykłego Strongholda, to czym ja ich przekonam. Więc tu powiedzieliśmy dwa tygodnie macie, kto wchodzi, to wchodzi, kto nie wchodzi, do widzenia, zamykamy drzwi. Z Robinsonem Crusoe, co dzisiaj ogłosiliśmy, będziemy robili trzy albo cztery tygodnie kampanii, nie wiem, będziemy robili mega długą, bo chcemy z tymi ludźmi sobie pogadać, powrzucać więcej pomysłów, zapytać, a jaki chcecie jeszcze scenariusz. Tam chcemy zobaczyć, czy da się robić brainstorming w takim real time z tymi ludźmi, że każdego dnia sobie nimi gadamy, słuchajcie, a jaki macie pomysł na taki scenariusz, jaki scenariusz taki, to wam pokazujemy takiego P D F-a, czyli da się faktycznie, czy da się wypróć się przez trzy tygodnie mega dużo pracy, bo to jest praca z tymi ludźmi się cały czas komunikować, ale zrobić jeszcze lepszy produkt. Więc na razie się uczymy tak naprawdę i tak naprawdę po tych trzech Kickstarterach będziemy wiedzieli my jako Portal Games, jaki Kickstarter format jest dla nas najlepszy.
Czyli jakby nie ma miejsca na taki midrange, czyli okej, albo jakaś przedsprzedaż, bardziej krótka, dynamiczna kampania.
Na razie po prostu się uczymy, co zadziała, nie? I wyciągniemy sobie wnioski.
Okej, a teraz takie pytanie, czy produkt, który jest ufundowany na tym Kickstarterze i wszystkie dodatki, czy później jak on trafi do dystrybucji w Polsce tutaj, czy gracze mogą liczyć na to, że te wszystkie ekstrasy będą też do dostania, czy raczej będzie już okrojona wersja, która będzie miała tylko kilka dodatków?
Do sklepów trafia oczywiście zwykła retailowa wersja, a dodatki jest tak, jak bywa zawsze w naszych przedsprzedażach, czyli to, co zostanie, to będzie, no aż stok się wy-, wykończy, tak jest? Czyli to jest zawsze tak, że zaraz po premierze tej gry jeszcze tam jakieś pewnie rzeczy pozostaną, ale to jest też tak, jak znasz Kickstarter, Kickstarter działa, jest ten Pledge Manager, tak jest, co ludzie wybierają. Teraz jak myśmy obiecali, o, o, zaoferowaliśmy taki dodatek, taki dodatek, to taki dodatek, to statystycznie rzecz biorąc z tego dodatku ludzie zamawiają, wiesz, trzysta, a tego sto, a tego piętnaście, nie? Więc jednego mi zostanie więcej, drugiego zostanie mniej i to gdzieś tam sobie wyląduje w tym sklepiku i, i tyle, no i będziemy robić. To dotyczy każdej naszej gier, bo to także, także zwykłych naszych w-, przedsprzedaży, takich nie kickstarterowych. Kiedy my mamy coś w ofercie, jak była pięćdziesiąt jeden, czy byli Pierwsi Marsjanie i w tym takiej ofercie przedsprzedaży dostawałeś taki mega fajny pakiet dużo rzeczy, to potem te wszystkie pozostałe rzeczy były do kupienia za, w osobno, za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych, zależy to było za promoska, do wyczerpania nakładu i potem już tych dodruków tego nie ma.
Okej. Książka ta Robinsona, Adventure,
Tak? Book of Adventures, no.
jeżeli to zacznie się jakby rozwijać, rozwijać i tych pomysłów przybywać, czy rozważacie opcję taką, żeby przejść już bardziej w formę digital? Rozszerzyć to, o... bo wiem, że w Osadnikach tych nowych już zaprezentowaliście,
Wiesz co, no to jest przykład, to jest w stu procentach przykład tego, co ja o tym nie pomyślałem, teraz ty to mówisz, że jest to świetny pomysł, więc pewnie to powstanie w komentarzach i pewnie na w siódmym dniu kampanii powiemy, słuchajcie, wysłuchajcie, trzydzieści sekund temu nie było takiego pomysłu, nie? Ale masz rację, że to faktycznie tak, jako taki P D F, nie?
no bo idea jest też taka, że no to może się rozwinąć i też są duże oszczędności produkcyjne i wysyłki, te sprawy, ale chodzi o to, że w swojej ofercie macie dużo tytułów Cool Mini or Not, a wiemy, że oni startują z platformą w tym roku taką bardziej sandboxową, która tak.
Tak?
Czy wy jakoś y, macie kontakt z nimi?
Obserwujemy sobie to, tak jest, to jest nasz, nasz stały partner, na chwilę obecną mogę powiedzieć do, oficjalnie, że nie projektujemy żadnej gry na tą, na tą, na tą planszę, natomiast trzymamy rękę na pulsie, mamy duże nadzieję, że to będzie bardzo ciekawe rozwiązanie. Jeśli ono, jeśli ta planszka się faktycznie ładnie przyjmie, to pewnie Portal Games będzie jakąś Ale na razie, na razie nic na tym nie projektujemy jeszcze.
Okej. Ostatnie pytanie ze wszystkich gier, które były dzisiaj pokazane. Który tytuł tak ciebie najbardziej w serduchu ciepło się robi?
Ja prywatnie tak, ja prywatnie uwielbiam karcianki, więc tak jak mówię na prelekcji, Terrors of London to jest, wiesz, mój cup of tea, uwielbiam Terrors of London.
Ja widziałem arty i jestem no mega.
Bomba, nie? I, a z takich z eurasków to Aquatica, strasznie, bo to jest, Aquatica jest engine building, czyli tam sobie budujesz sobie swój silniczek i tam są takie mega kombosy się robi, jak się te przesuwa, przesuwa te karty, więc Aquatica to była gra, która z Essen zrobiła na mnie największe wrażenie, najbardziej mi się podobała, a Terrors of London jest gra, którą przywiozłem w walizce z, z GenConu, to była gra, która z GenConu mi się najbardziej podobała, więc te dwie mnie bardzo, bardzo jarają. No tu jest dużo tego fajnych rzeczy ogłosiliśmy i to faktycznie dużo wybierać, ale gry, które, bo to my wam pokazujemy to jako w prasie, pokazujemy wam sample, prawda, że dostaliście dostęp do sampli. Sample Aquatiki i sample Terrors of London to są moje z mojego domu wyciągnięte, bo one są w moim domu, że ja, nie, ja sobie nimi gram, bo te gry tak bardzo uwielbiam.
No a jeżeli chodzi o przyszłe PortalConu, to czy dopuszczacie inne wydawnictwa, czy coś? Czy chcecie to hermetycznie trzymać w takim małym formacie?
Nie, nie, to jest nasz, to jest, nie, to jest nasza, to jest nasza inicjatywa, nasz, nasz, nasz pomysł na event, jednodniowy event dla fanów portalu. Zobaczymy, czy ta impreza będzie rosła, czy nie, ponieważ to już jest bardzo nabite faktycznie ludzi, ale nie, to jest to Portal Con, jest to raz do roku nasz konwent.
Dobra, to widzicie już wszystko i pewnie się zobaczymy wszyscy razem na Pyrkonie.
Tak jest. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękuję. Dziękuję za event.
Już w następny weekend, czyli pierwszego i drugiego lutego w katowickim Spodku czekać na Was będzie sporo gier planszowych, w które będziecie mogli zagrać i poznać. Trzecia edycja planszówek w Spodku rozpoczyna się właśnie w następny weekend i zapraszam Was serdecznie w imieniu organizatorów. Dla wszystkich mieszkańców Gdańska i okolic przypomnienie o tym, że już za tydzień, pierwszego lutego, w sobotę od godziny dziesiątej w Szkole Podstawowej w Kowalach rozpoczyna się pierwsza edycja Festiwalu Gier Bez Prądu, który organizowany jest przez Urząd Gminy Kolduby wraz ze sklepem aleplanszówki kropka p l. Możecie się więc spodziewać sporej ilości gier, w które będziecie mogli zagrać, kupić i mnóstwa innych atrakcji. Tyle nowości od nas dla Was, moi drodzy. Bardzo dziękujemy za Waszą uwagę. Życzymy Wam fantastycznej niedzieli i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Zapraszam również na kanał OnTable we wtorek oraz w czwartek, bo pewnie coś nowego się pojawi. Zostawcie lajka, jeśli materiał Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co u Was słychać i do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!